Dzień dobry moi drodzy, witamy w kolejnym odcinku. Dziś będziemy pokazywali, jak zostać bezdomnym i zamieszkać w pustostanie z psem. <laughs> Więc ciekawi? To oglądamy. A tak naprawdę w dzisiejszym odcinku weszliśmy w końcu do środka i właśnie już wszystkie prace na zewnątrz zostały zakończone, dlatego możemy przejść do robienia elektryki. Jak możecie zauważyć w kamerze albo i, i nie, laser został już puszczony. A akurat wyznacznikiem jest dzióbka wzrok, bo niestety niefartownie wyszło tak, że e, na dzióbka wzroku będą włączniki wszystkie umieszczone. I teraz słuchajcie, od czego zaczynamy? Przede wszystkim <clears throat> dobrze by było mieć jakiś plan. No bo każdy projekt raczej plan elektryki powinien mieć, aczkolwiek później wiadomo, że trzeba to pod siebie zaprojektować. Musimy ustalić, na jakiej wysokości chcemy mieć włączniki świateł. I przyjęło się, że tak naprawdę nie ma ustalonej wysokości odnośnie włączników. Przyjęło się, że w Polsce zwykle się to montuje na wysokości od metra dwudziestu do metra czterdziestu powiedzmy. E, w zależności jak komu jest wygodniej, kto jak jest wysoki. No jak ktoś ma dzieci, to czasami sobie może montować nawet i niżej. Generalnie majster ustalił, że u niego w domu wszystkie włączniki świateł będą ustalone na wysokości stu dwudziestu pięciu centymetrów od gotowej podłogi.
Do środka puszki.
Do środka puszki. No zawsze liczymy do środka puszki. Tak więc słuchajcie, my już sobie rozstawiliśmy laser. Tutaj mamy... Mm, tu, tu jest zaznaczony metr powyżej naszej gotowej podłogi, czyli metr plus metr od punktu zero to jest dwadzieścia pięć centymetrów?
Repery.
No niekoniecznie. <clears throat> To na oko już widzę, że jest więcej.
No dlatego jest na wysokości mojego wzroku. <laughs> Przecież ja nie mam metra trzydziestu.
No kurwa, dwadzieścia pięć centymetrów.
No to może. <laughs> Tak więc słuchajcie, tu jest dwadzieścia pięć, dwadzieścia pięć
Na oko jest więcej.
dwadzieścia pięć centymetrów powyżej, tak więc tu będą gotowe włączniki świateł. Pamiętajmy, że tu jeszcze podłoga pójdzie do góry, więc teraz raczej się nie, nie sugerujmy tym, że jest wysoko, bo to wychodzi jakby było na metrze czterdziestu pięciu, pięćdziesięciu, coś takiego. E, I teraz słuchajcie. Przede wszystkim w salonie pan majster, gdzie będziesz miał włącznik? I tak naprawdę co tutaj będzie? Praktycznie tyle, tyle to, co my będziemy mieli w domu.
No jeszcze tylko te roletówki, nie?
Czyli...
Generalnie w salonie, w salonie, w domu, w przedpokoju będzie się włączać światło z poziomu korytarza, czyli tak, wchodzimy i włączamy sobie salon, potem włączamy sobie oświetlenie nad stołem bądź oświetlenie w kuchni. Do tego jeszcze musimy dorzucić oświetlenie zewnętrzne, czyli Przy każdych drzwiach roletowych, balkonowych na zewnątrz będą kinkiety. Z lewej i z prawej strony natomiast one będą włączane jednym przyciskiem, nie będzie rozgraniczenia lewo-prawo. Włączamy, zapalają się dwa, włączamy następny włącznik, zapalają się dwa i się gaszą. Tutaj nie będzie żadnego...
A ty w kuchni będziesz miał jedno światło tylko?
A ty ile masz świateł w kuchni?
Dwa.
Jak to dwa?
No.
No taka U dookoła i nad barkiem osobno.
Nad barkiem.
Ale ja tu barku nie będę miał.
Aha, ale zapalane wszystko na raz czy na dwa pstryczki?
Nara, a ty jak masz?
Na dwa.
No nie, na raz jest, na raz jest zapalane wszystko dookoła i na raz jest zapalane nad barkiem, nie?
No ale ja nie mam barku.
Ale jak nie masz barku, to możesz sobie włączyć na dwa, nie?
<laughs> Nie, to będą oświetlenie pod szafkami. To będą ledówki i oświetlenie cokołów i nie kombinujmy.
Tak, widzicie, no musicie wiedzieć, jak generalnie to sobie zrobicie. Dodatkowo u majstra są też rolety, bo tu jest taka wersja luksusowa i teraz słuchajcie, pytanie do was, bo ja na przykład ustaliłem, że ja u siebie w domu jakbym miał rolety, to nie chciałbym mieć przy każdym, przy każdych drzwiach rolety, tylko bym je sobie ustawił gdzieś obok, żeby po prostu podejść w jedno miejsce i wszystkimi roletami sobie z, tej, z tego e, poziomu sterować. A majster chyba chce mieć przy każdych drzwiach, tak więc
Przy każdym oknie a sterować będę wszystkimi z aplikacji, więc myślę, że żeby nie utrudniać sobie życia, to zdajmy się na technologię i, i nie, nie, nie siłujmy stworzyć koła na nowo.
piszcie w komentarzach, jak wy byście zrobili.
Dobra.
Do, do, do brzegu, do brzegu, kurwa.
Otwornica. Otwornica i do roboty.
Dobra, jeszcze, jeszcze mogę dodać, że gniazda elektryczne, czyli tak zwane kontakty, będziemy montować na trzydzieści, trzydziestu centymetrach od gotowej podłogi, czyli chyba standardowo jak w każdym domu. I tyle. A dla ciekawych, jeśli jesteście zainteresowani tematyką rolet i chcecie, żeby wszystko się Wam pomieściło, jakieś przekaźniki, nie przekaźniki, możecie zakupić sobie takie oto puszeczki z tak zwaną kieszenią dodatkową. I tutaj mamy przykład takiej puszki, która jest pomarańczowa, bo są na rynku też puszki niebieskie, natomiast niebieskie kosztują siedemnaście złotych, natomiast pomarańczowe kosztują dyszkę, więc jest taniej. Nie wiem, to pewnie producent...
Pisali? Dlaczego?
Nie, ale brałem tańsze. <laughs> Na etapie wykończeniówki trzeba już włączyć oszczędzanie, tak więc tryb eko i do przodu. Tylko nie popsuj, bo drogie.
dziesięć złotych to ci oddam, kurde. Stać mnie jeszcze.
Wywierciliśmy już otwory pod wszystkie puszki na rolety i pod włączniki i od razu będziemy sobie je teraz osadzać. Łukasz robi przymiar, który pozwoli nam oszacować głębokość osadzenia tych puszek. I będzie to mniej więcej jeden i dwa milimetra, bo tak...
No, zaraz będą się, kurde, oczywiście specjaliści wypowiadać, że tak, a skąd wiesz, czy ściana jest, jest w pionie, czy coś. Moi drodzy, jeden dwa milimetra puszka ma wystawać. I nieważne, czy ona będzie w pionie, czy nie będzie w pionie, bo tynku ma być półtora centymetra, żeby te przewody się schowały, bo tu nie będzie bruzdowania pod te przewody. Czyli minimum półtora centymetra ma być, czyli ten, ta puszka i tak trzy milimetry powinna być zakryta, wklęśnięta. I dlatego my mniej więcej tak to robimy. A to, czy ona będzie lekko w, tak, czy tak, to jest duże powiększenie oczywiście, bo ściany nie są aż takie krzywe, to i tak nie ma znaczenia, bo później kontakt i tak cały włącznik wkładacie, dokręcacie i on wam się oporuje o wasz tynk. Więc czy ona będzie lekko tak, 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 to jest nieistotne. Ważne, żeby pod laser była w tą stronę, jak założymy sobie trzy albo cztery e, tutaj gniazda obok siebie, one mają iść równo i każda wysokość gniazda na jednej i na drugiej ścianie, jak puścimy sobie później laser, ma być też równo. I to jest najważniejsze tak naprawdę. A nie to, czy będzie puszka wystawać jeden centymetr, czy jeden i dwa centymetra, czy półtora centymetra. To nie jest istotne. Chodzi o to, że tynk i tak to ma pokryć. W międzyczasie majster robi jeszcze przegląd okien, bo się okazało, że jego okna są niestety pouszkadzane. Tu jest rama pęknięta u góry.
Tam są dwa okna porysowane. U góry też jest jedno okno porysowane na ramie, ale akurat to jest w takim miejscu, gdzie tam najdzie akurat styropian, więc majster już odpuścił. Ale teraz taka właśnie dla was rada mała przed odbiorem. Nie podpisujcie nigdy żadnych pro- protokołów, jeśli nie zrobicie dokładnego obejrzenia okien. I to najlepiej, żebyście sobie po prostu te okna rozkleili z tych wszystkich folii zabezpieczających, żeby sprawdzić, czy ramy nie są uszkodzone. No i najlepiej by było, żebyście też sprawdzili okna. Można to zrobić wieczorem, na przykład latarką świecąc, czy nie ma jakichś rys, albo w dniu e, po prostu w świetle, no bo później jak już podpiszecie ten protokół, to będzie o wiele ciężej.
No i drzwi też sprawdzajcie, bo potrafią być e, na przykład wgniecione, czego na początku nie zauważycie pod folią, a jednak lepiej to zerwać i później sobie samemu zabezpieczyć jakimś kartonem, żeby samemu później już nie uszkodzić, ale sprawdzić po prostu zaraz po zamontowaniu. E, ja gruntuję otwory, a Łukasz rozrabia klej i obsadza puszki.
Tutaj zobaczcie naszego człowieka przy, przy pracy.
Nie, nie kręć tej żenady.
Tak, to jest nasz nowy człowiek, który tutaj pięknie będzie robił teraz wszystko w zasadzie to, czego ja nie będę musiał robić. Tak więc zobaczcie, pod laserek elegancko dzióbek tutaj osadza. <clears throat> Tu będzie włącznik roletowy, a tu obok będzie włącznik do światła i one nie będą akurat na ramce zespolonej, dlatego są odsunięte od siebie trochę dalej, żeby po prostu jedna i druga ramka się zmieściła.
To jest krzywo.
No to trzeba poprawić.
Ale, ale to nie ja robiłam.
Że to bez lasera robiłem. Jak, jak tak bez lasera, to i tak jest pięknie, nie? Te są trochę większe.
Aha, to nie wsadzę.
To musisz na oko musisz zrobić.
No kur... Miarę?
No i git. I teraz, moi drodzy, zaczynamy kolejną bardzo kontrowersyjną, powiem, e, rzecz na budowie, mianowicie temat elektryki. Generalnie my robimy to w ten sposób, że najpierw sobie wsadzamy puszki.
O, tu trzeba kurwa pod...
Najpierw wsadzamy puszki, później będziemy wsadzać sobie przewody. Dlaczego? Bo naszym zdaniem przynajmniej e, jest łatwiej teraz sobie zainstalować puszkę, ustawić ją sobie pod laser i zrobić teraz e, wszystko to, żeby ona była równo wklejona, niż doprowadzić teraz przewód i razem z przewodem ją starać się ustawić, a przewód będzie wam tą puszkę przeginał w różną, w jedną, w drugą stronę, a w następnym etapie zobaczycie, jak my będziemy robić e, to, żeby ten przewód później w tak osadzonej puszce się znalazł.
Nie wiedziałam, że to będzie kręcone. Ja jakbym wiedziała, że będę dzisiaj kręcona, to bym się inaczej ubrała, bym się umalowała.
Przygotuj puszkę. Taką?
A tak to... O, proszę. Tak wyszłam z domu, jak wstałam.
I mi jest zimno i oni nie umieją nic robić.
Koniec kleju. U, a ile tutaj klin jest? Widzicie, mam utrudnione zadanie, bo ja... Przesuń się kawałek. Ile ja mam linii? Cztery!
<laughs> Możesz wybrać.
Linii, Boże, linii, kurde. Ta budowa to po prostu miesza mi w głowie. Ale ostatnio mam czas chociaż na książki. Już dawno nie miałam.
No i jak możecie zobaczyć, gniazda, znaczy puszki pod gniazda i różny osprzęt elektryczny są praktycznie zamontowane. W zasadzie, no jeszcze tam parę pewnie miejsc zostało, ale na przykład takie jak łazienka, no to tam majster postanowił, że teraz puszek nie wkuwa, tylko puścimy przewody, a na etapie płytkowania, jak już będzie znany rozkład, to się wtedy podokuwa to wszystko. E, I tak naprawdę chyba to wszystko. Zobaczcie tutaj jeszcze w ostatnim e, tutaj rzucie, można powiedzieć, tego filmu jest wykonywana jeszcze rozdzielnica. Tak ona tutaj e, wygląda na raz, dwa, trzy, cztery, na pięć rzędów.
pięć razy dwadzieścia cztery.
Tak więc e, tak ona tutaj wygląda. Gdzieś tu były od niej e, za, zakrywka, ale to jest w zasadzie nieistotne, bo ona jest ta po prostu biała, plastikowa z kluczykiem.
Metalowa.
Metalowa? No to metalowa, ale to jest plastik, nie?
No.
E, tak więc będziemy to zaraz po prostu wsadzać e, i będzie można e, przejść do puszczania przewodów. Przewody wszystkie w tym domu prawdopodobnie pójdą podłogą, e, tak więc e, zostaną później zalane w posadzce. No i tyle. Także no jeszcze nie wiem, czy w tym odcinku pokażemy im, jak wstawiamy tą rozdzielnicę, to zobaczycie jeszcze, jak wygląda wstawiona rozdzielnica. No i w zasadzie wszystko. Jak macie jakieś ewentualnie mm, porady, co by tutaj dorzucić, gdzie jakie gniazda zamontować, jakieś włączniki, no to piszcie w komentarzach. E, no majster może postara się gdzieś jakieś gniazdko albo włącznik sobie dorobić. No i w zasadzie na tyle. Także widzimy się, jak już będzie to wprawione.